Cześć Wam. A więc chcieliście zobaczyć, jak robię preparat na mszyce z pokrzywy, z czosnku i płyn do mycia naczyń. Nie pokażę firmy. <laughs> Nie płacą mi za to. Dobra, zobaczcie, to mamy wiadereczko 5-litrowe. To jest wszystko na oko. To jest tak, jak ugniotę, to jest z pół wiadereczka. No bo akurat nie potrzeba mi, ale bo już nie mam mszycy. Na oko biorę czosnek. Czosnku nie zaszkodzi. No, czosnek jest grzybobójczy. Ten preparat również działa. Jeżeli na agreście macie taką, na owocach macie taką pleśń, to również robimy opryski i też pomaga. I ta pleśń później tak fajnie schodzi. Dajemy trochę płynu i zalewamy to ciepłą wodą. To nie jest wrzątek zagotowana, tylko po prostu ciepła, żeby była. No, akurat mi braknie, ale jest gorąca, to sobie dolejemy zimnej. I zobaczcie, tym preparatem ona dalej kuje ta pokrzywa nawet w wodzie. I tym preparatem po 3-4 godzinach od czasu do czasu sobie będziemy mieszać. I tym preparatem później przecedzamy to do opryskiwacza i po 3-4 godzinach bezpośrednio, bez żadnego mieszania z wodą, bez rozcieńczania, pryskamy na mszycę, no nie na słońcu. Pryskamy na mszycę, pryskamy na tego grzyba na tym agreście. Także zobaczcie. <clears throat> Sorry, ale mam chrypę. 3-4 godziny i będzie git. Tylko mieszamy. Pamiętajcie, żeby mieszać. Odstawiamy to do cienia, żeby to nie stało w słońcu, bo szybko zacznie nam fermentować. Nawet płynu za dużo dałam, może być mniej, ale to nic nie szkodzi. To akurat mam takiej fajnej firmy, że się fajnie pieni. <laughs> Dobra, <clears throat> także to mamy preparat na mszycę gotowy, na grzyba, czosnek, pokrzywa i płyn do mycia naczyń. Pryskamy. Pamiętajcie, że przed deszczem, żeby nie spryskać i zaraz deszcz będzie padał, żeby patrzeć, żeby deszcz nie padał. No, także tyle. Nie kupujcie żadnej chemii, bo szkoda różnych owadów. Cześć Wam.